No jestem tutaj, jestem.
W tym odcinku.
A coś ci się, Antek, stało?
Y, możesz się nam pokazać?
A ty, Antek, no pokaż nam się, no nie wstydź.
Nie. Nie, nie pokażę się.
Czemu? Nie będziemy się śmiać.
No nie wstydź się, nie będzie tak źle. O matko.
U fryzjera byłem, no.
Tak, nie.
Że zobaczy, co mi zrobiła. Tu listek różowy, fioletowy mam. Chciałem mi rokaza, tu mi na rzęsy wjechała, wam mówię, ty fryzjerzy w tych czasach to. A.
Ale ty, y, wiesz co, Antek?
No.
Ma, no strasznie.
Co, podobam ci się? A miałem ci zabrać do kina teraz, o, o tak się zgina dziób pingwina, czy nie zabieram do kina, koniec.
No przepraszam, dobrze, przepraszam.
Cześć, witajcie moi kochani w kolejnym odcinku VlogNikolTV. Dzisiaj będziemy otwierać żółwika.
Wow.
Tak, jak widzicie, on umie pływać we wodzie.
O,
Umie jeszcze chodzić po lądzie i także na ziemi leżeć.
fajny ten żółwik. Ale super.
Tak.
Nikola, a gdzie jest Antek?
A gdzie jest Antek? Nie wiem. Y, ostatnio co go widziałam w tym odcinku.
No jestem tutaj, jestem.
A coś ci się, Antek, stało?
Y, możesz się nam pokazać?
A ty, Antek, no pokaż nam się, no nie wstydź.
Nie. Nie, nie pokażę się.
Czemu? Nie będziemy się śmiać.
No nie wstydź się, nie będzie tak źle. O matko.
Antek, nie.
U fryzjera byłem, no. Że zobaczy, co mi zrobiła. Tu listek różowy, fioletowy mam. Chciałem mi rokaza, tu mi na rzęsy wjechała, wam mówię, ty fryzjerzy w tych czasach to.
O, tak.
A.
Ale ty, y, wiesz co, Antek?
No.
Ma, no strasznie.
Co, podobam ci się?
No nie, no.
A miałem ci zabrać do kina teraz, o, o tak się zgina dziób pingwina, czy nie zabieram do kina, koniec.
No przepraszam, dobrze, przepraszam, jeju, przepraszam.
No nie, to... Dobra, tam nie zwracajcie na mnie
No.
Dobrze.
uwagi tam.
No nie wyglądasz tak źle, no.
I dobrze, koniec, koniec, koniec.
Jest okej, jest fajnie.
Super, no dziękuję.
Nie, Nikola?
Tak, koniec.
Co ty tu, Nikola, masz żółwia jakiego?
Y, tak, i zobaczcie, jeszcze tutaj mamy trzy listy.
Trzy listy od widzów.
O, mhm, tak.
Tak. To, co to się otwieramy?
Otwieramy.
I chciałam powiedzieć, że ten list jest z Anglii. Dobrze. O, zobacz, jakie, jak dużo takich naklejeczek.
Mhm, świetne.
Jeszcze tutaj są, ale dużo tego myślałam. Dobrze.
Super.
Teraz, co to tu jeszcze mamy? O,
Ale książeczka fajna.
O!
książeczka po angielsku.
No, będziemy się uczyć.
Ciekawe, czy coś przeczytamy.
Coś się przeczyta.
A może Tosia powiesz o Nikoli, co?
Hmm?
Że też w Anglii chodziła do przedszkola angielskiego, co?
No tak, chodziła, chodziła do angielskiego przedszkola.
No.
Tak.
I też się uczyłaś angielskiego, prawda?
Mhm.
Tak trochę. No, niezbyt umiałam.
Bo byłaś malutka jeszcze.
O, zobaczcie, tutaj mamy takie jakby naklejeczki. Tu się, to się chyba, o, zrywa.
Mhm, coś możesz sobie.
Tutaj się coś pisze i przylepiam sobie.
Fajne.
I
Dokładnie.
O.
tutaj Nikola.
O.
No super.
Bardzo ładnie. O, Tosia.
I Tosia. I Antek mamy o Tosię.
Zielone.
Dla mnie będzie ten.
No super.
No widzicie. <laughs> Dobra. Zamykamy.
Fajne, super.
Sobie tutaj też. Dobra. Coś jeszcze? O, i liścik.
Droga Nikolo, bardzo lubię oglądać twoje filmiki. Mimo, że mieszkam w Anglii, również opiekuję się trzema świeżakami.
O, fajnie.
O! Dostałam je od babci Danusi z Wrocławia. Pozdrawiamy babcię Danusię oraz Wrocław.
Pozdrawiamy.
Mam 4,5 roku i we wrześniu idę do szkoły. Najbardziej podoba mi się twój filmik ze stworkami sterowanym z telefonu. A, czyli Furby pewno.
Chyba chodzi o Furby.
A.
Pewnie Furby.
No.
Ostatnio bardzo lubię się bawić zwierzakami Sylvanians. Są super. Ja mam świeżaki, gruszkę Gosię, truskawkę Tosię i śliwkę Sabinę. Pozdrawiam cię serdecznie i życzę ci dużo uśmiechu. I dziękuję za super filmiki, które oglądam razem z rodzicami. Julia Tymańska. Liścik napisał tatuś. Podpis jest mój. Zobaczcie, tutaj jest podpis Julki. Mm, Dziękujemy za liścik.
Tak, dziękujemy.
Naprawdę super fajne rzeczy były. Nikola, bardzo Ci się podoba?
Tak, bo...
Ale zobaczcie, o tutaj jeszcze jaki obrazeczek jest. No to chyba Jantek, Antek Jabłko, Śliwka Sabinka. No to się nie ma. Chyba, że ta kropka ta czerwona to ty Tosia, co?
No może.
No, super, dziękujemy.
Obrazek świetny.
Piękne.
To, jaki ładny.
Hmm.
Dobrze.
Zobacz, w Anglii cię Nikola oglądają, widzisz?
No. To teraz kolejny, który może mniejszy.
Od kogo mamy liścik?
Od kogo
Nie ma napisane.
Nie ma napisane, może w środku
nie ma.
Nie.
będzie, to patrzymy.
Tak.
O.
Dla Tosi.
Tak, to ja. O, hurra!
I dla naszego Antka. O.
O, ja też dostałem, super.
Liść.
Ja dostałam taką piękną gwiazdeczkę. Dziękuję.
Tak?
O, a ja zieloną.
A ja?
Super.
Przykleję sobie na czoło. Zobacz, jak ładnie wyglądam teraz.
A ja mam taki grzebień do zabaw, do zabawek.
O, piękny.
Do lalki Barbie jakiej.
Mogę. No.
Fajne.
Super, dobrze.
I co tam mamy za liścik?
Mm. Taki malutki, fajny.
I mamy liścik, tak?
Oj.
To się przeczytasz?
Mogę przeczytać, mogę przeczytać.
To przeczytaj.
Cześć Nikola, uwielbiam Twoje filmiki. Oglądałam już wszystkie i w każdym dałam łapkę w górę i subskrybuję Twój kanał przez cztery miesiące lub nawet dłużej. Mówiłam o Twoim kanale kole każdej koleżance. Ja nazywam się Julia i też mam pieska. Nazywa się Roxy.
Hm, Podobnie.
To jest suczka.
Prawie jak nasz.
No.
Tak.
Rok szeroki.
Także pozdrawiamy y, Julkę.
I tutaj coś jest.
Pozdrawiamy Julcie oraz jej koleżanki, które nas oglądają.
Dobrze.
I tutaj masz tak.
Co tam mam napisane, Nikola?
Pomysły na odcinki to może zostawimy jako tajemnicę, nie Nikola?
O!
A, dobrze, dobrze.
Ta, no to w sumie taka tajemnica.
tak, tak, będzie tajemnica.
Julki i Nikoli.
I dokładnie.
O!
Dobrze, następny.
Dziękujemy za liścik. Pozdrawiamy Cię, Julcia, bardzo serdecznie.
Dobrze. Tak.
Nikola się śmiejesz pewnie, co? Już sobie wyobraziłaś odcinki.
Z tych odcinków. I teraz został nam ostatni liścik.
Dobrze. Ostatni.
No bo już się nie mogę doczekać, otworzysz mnie?
<laughs> tak, za chwilkę, za chwilkę.
O, to można tak mocno. O, właśnie.
O! I tutaj mamy...
O, znów mamy coś słodkiego.
Super.
O! Tu mamy liścik od Julki chyba też, nie?
Tak.
Od Julki z Kalisza.
Najpierw może coś słodkiego tutaj mam.
O.
No, a najlepiej same słodycze, nie?
To lizak!
Uuu.
Kola.
Oj, dziękujemy.
Dobre, dziękujemy, dziękujemy.
Dobrze. Coś fajnego teraz.
Antek sobie zje.
Coś fajnego. Zobaczymy.
Czy mi się wydaje, czy wszystkie trzy listy były od Julki? Bo pierwsza była Julka, druga była Julka i teraz ta trzecia też jest Julka. Wszystkie dziewczynki o imieniu Julka.
A, rzeczywiście.
Wow!
Ale Julki się trafiły wszystkie, no.
No.
No co trzy Julki to jedna.
Tak. <laughs> tak.
Co to mamy napisane? Coś dla...
Coś fajnego.
Coś, coś fajnego.
A, coś fajnego.
O, smerfiki.
Smerfy.
Ale super.
Czekaj, ale mi się fajnie zrobiły.
Super.
Dziękujemy Ci serdecznie.
Dziękujemy, Julcia.
Są inne.
No.
Piękne. I dobrze, teraz tutaj mamy
Dobrze.
Karty.
karty super zwierza zwierzaków i nie tylko tutaj.
I nie tylko. Ile tych liścików Julka przygotowała?
I nie tylko. No.
I tutaj mamy list. Ja list już otworzę.
O, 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 zobaczcie, tutaj mamy...
Mhm.
Karty?
Tak, ale wszystkie już mamy.
Mamy już cały album, no.
No, tutaj są. Hej Nikola, ja będę mieć kanał na YouTubie. Fajnie.
Mhm.
Na, za parę tygodni i nie opuściłam żadnego twojego odcinka. Super robisz historię o smerfach i bardzo cię lubię, Nikola.
Ło, dziękujemy Julcia,
O, super.
Tak, wiem.
super. Fajnie, że zaczynasz też karierę na YouTubie. Może nakręcicie kiedyś razem odcinek?
Super.
No, może tak.
Nie?
Pewnie.
Pozdrawiamy cię serdecznie. No i co, Nikola, bo się nie mogę doczekać tego żółwia.
Otwieramy, ja też.
Dobrze.
Może tutaj troszkę właśnie, o, posprzątamy, Antek tam.
Dziękujemy, dziękujemy za te liściki. Jesteście super.
Tak. Tyle rzeczy mam.
Bardzo fajne rzeczy dostaliśmy i smerfy.
Dobrze. A teraz otwieramy. O, zobaczcie, tutaj jest narysowane jak pływa.
<laughs> Dobrze.
Podobno chodzi.
Ej, Tosia, to musimy nalać wody gdzieś chyba.
Tak, to już otwieram.
Tak?
Mogę?
No, otwieram, otwieram.
Mogę, mogę, mogę.
Tak, tak.
Jej!
Chyba będę zazdrosny o tego żółwia.
To jest na baterię.
Naprawdę?
Naprawdę.
Bo...
A to się nie um... Jak się um...
No właśnie, z wodą baterię?
No bo tutaj coś jest, zobaczcie, że się wkłada baterię.
Aha.
To co? Tutaj mamy chyba instrukcję.
Instrukcję. Mhm.
No ja zobaczę.
Zobaczcie, Antek. I co teraz?
Od Kobi.
O!
Taki żółwik, proszę bardzo.
Mamy! Mamy najlepsze.
Czyli potrzebujemy jednego paluszka,
Co?
jeden paluszek bateria
A?
i trzeba wcisnąć ten guziczek. Baterię włożoną?
Idzie!
Uuu.
Chyba chce iść.
Maszeruje?
Ale tak szybko idzie, jejkuś.
Do Tosi!
Jak zajwania, chodź!
Hej!
Żółwiku! No jak cię kocha!
<laughs> Kochamy.
I do ciebie idzie.
<laughs> Fajny, fajna, fajna!
He. He.
Sobie idzie fajnie.
Cześć!
Ale żółwiki tak szybko nie chodzą przecież.
No właśnie.
Chodź teraz do mnie.
A na opakowaniu było napisane chodzi jak prawdziwy żółw.
No chodzi, no. No nie widzisz, no przecież chodzi, Tosia.
Tylko dwa razy szybciej.
Dobra.
Słuchajcie, a on po wodzie pływa?
Tak?
No to tak się składa, że przygotowałem taką miseczkę.
Tylko zobaczymy, czy pływa.
Antek, co ty będziesz gotował?
Ja pomidorówkę robię.
Aha.
Z truskawki. Nie, truskawkową zupę zrobię.
On się nie utopi?
Ej, on ma silniczek z tyłu.
Ja.
On płynie!
Ja!
Ale super.
No fajnie.
Wow.
Ale sobie pływa fajnie i się rozgląda.
Jak prawdziwy żółwik.
Ma
No,
<laughs>
silniczek.
no to mogę powiedzieć, że tak żółwiki sobie pływają. Fajnie.
Prawdziwy, malutki.
Prawdziwy, tylko jak bateria to się skończy, to pff, nie będzie pływał. A, ugryzł mnie ty! No, dobra, zapraszamy do subskrybowania, lajkowania i zapraszamy na pozdrowionka.
Tak. Pozdrowienia.
Żółwik pozdrawia. Pa, pa.
Pa, pa!
Pa, pa.
Pozdrawiamy Nadię Kaczorowską.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy Karinka
Kaję.
Kalina 2552. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy. Pozdrawiamy Gabi 2006 Zupko.
Pozdrawiamy.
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 Pozdrawiamy Oliwię Lecyk Lecyk.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy. Pozdrawiamy Maję z Dybal.